Raz przyszłem do szkoły ubrany w Gucci klapki, skarpetki i mi jechała Corsa. Spodnie z Louis V, koszulkę z Suprema, połowkę z Versace'a, bogo crewneck na noga, bogo hoodie jeszcze na ciele, Rolex wysadzany diamentami, Rolex Sub Mariusz wysadzany brylantami, majtki z Versace'a, czapkę z Gucci, okulary Lacoste i Ray-Bany na głowie. No i wiecie, wchodzę z lolkiem w mordzie i dwoma kurwami gołymi i się kurwa od przyrki spruła. To dostała z flip-flopa Gucci kopa na pizdę i się złożyła. Już policja jechała, ale ja wyjebany. HWWDP. Dyro wyjechał na desce kurwa z supa z gabinetu i z cygarem w mordzie zdobował. Miał na sobie swojego Rolexa. Garnitur cały z supa. Koszulę z Zary, bo już mu hajsu nie starczyło, no itd. Pionę zbyliśmy, dałem mu jedną kurwę. Nie wierzycie? Okej, ale spierdalajcie.